Halo. Nextboty. Czy nico's nextbots. Spóźniłem się trochę, ale... O, o zero F P S. Też jest. Wiem, jak się w tą grę gra. W ogóle, więc nie ma takiej pierwszej, że tak powiem, reakcji, że o nie, zeżarł mnie jakiś tam nextbot. Tu nie ma takiej dobrej reakcji, jaka by była. Gdybym może wcześniej trochę sobie pograł. Czy też nie. Hmm. Gdzie jest ten ostatni? To jest za... Aha, to jest ten. Dobra. Czekaj, czy już nie pokazuje? A, dobra, pokazuję, tylko taba nacisnąłem. Jestem głupi. A. <laughs> Super, teraz umieram. Co robi ten S C P, czy czymkolwiek to jest? Tu? Nie, gdzie jest ten ostatni powerbox? Tu? Nie! Gdzie to jest? Ja chcę widzieć znowu. Jasnej, ciasnej. Gdzie to jest? Dobra, tutaj jest. Jestem w zasranych backroomsach. Pomocy! Ja nie chciałem tutaj wejść.
Nie wiedziałem, że są tutaj backroomsy w ogóle. Halo. Ja, ja myślałem, że to jest jakieś, nie wiem. Ja, ja w to grałem, grałem w to miesiąc. Boże święty. Co się tutaj dzieje? Pomocy! Tu się wychodzi? Gdzie się wychodzi? Pomocy! Tu się wychodzi, dobra. Fiuf! Gdzie jest ten ostatni powerbox? Halo, już znalazłem chyba cztery, czy nawet pięć. O, dobra! Nie będziemy już w ciemności. Bo gdzie był ten ostatni powerbox? To mnie zastanawia. E, skąd? Halo? I to było creepy, bo nawet nie wiedziałem, że mnie zaatakował. Dobra, zaraz wrócę. Wróciłem. Nie wiem, ile czasu minęło. Mam psychicznie dość. Ude. Biegnij, biegnij, spieprzaj! A, tutaj też jest, okej.
Mało teraz mówię, ale się lekko skupię. Lekko. <laughs> Skupiam. Co? Tutaj byłem, ja tutaj byłem, okej. Okay. Ja się tego boję najbardziej. Boże, nie mogę, srałem się. O kurde. Pierwszy raz w tej grze się zesrałem. Ale to jest jeden nextbot, który mnie tak sra. Serio. Ja po prostu nie mogę. Taki creepy. Czy ten dźwięk, który on wydaje, jest jeszcze bardziej creepy dla mnie. Nie wiem, jak mnie trafił, ale okej. Byłam, to chciałabym spróbować y, zobaczyć takiego jednego glitcha, nie glitcha. No bo tutaj jest takie jedno miejsce ogółem, gdzie cię nic nie mogło trafić, ale nie wiem, czy teraz cię nadal nic nie może tutaj trafić. Tak, nadal tutaj można stać godzinami, okej.
Dam. Nie rób tego, ziomek. Nie rób tego, ziomek. Serio? No i dupa. Nie wiem, to chyba będzie tyle, no bo wytnę te momenty, w których nic za bardzo nie gadam. Jak zrobię. Jeszcze tam do dwudziestu minut dowalę, żeby nie było kurde pięciominutowy odcinek, bo ja nic nie gadam. Ale o kurde, dobra. Mam lepszy pomysł. Będziemy czytać czat. Przynajmniej ja będę. Co za debil otworzył te jebane drzwi. A L spacja E spacja W spacja L G A spacja R N spacja Y spacja Kid. LOL. K- k- Kocham. Kocham to po prostu. No ale idziemy sobie teraz do miejsca, gdzie nic cię nie może zabić. Żartuję, bo nie, nie będzie w ogóle kontentu. Tutaj mnie jeszcze nie było za bardzo.
Jak można to podnieść? Ja chcę zabijać te nextboty. Tak jak wszyscy. Jezus Maria! Halo? Bobox? O, dobra. <laughs> To był na... Co jest? Co mi tak laguje? Jaki ja mam ping? Nie no, ping jest nawet normalny, no ale... What the full? Co, co, co się dzieje? Czy jakby o tym pomyśleć, to jakby się dało dostać na to? Ej, to to mo... Czekaj, czy to działa tak, jak ja myślę? Błagam, żeby to tak działało, jak ja myślę. Serio. Srany blackout. To nie jest to? Myślałem, że to jest ten. Ja tam może nie chcę iść. No właśnie, tutaj by się przydało pójść. Dobra, już są trzy. A gdzieś był Subway. Tak jakby Subway, no. Tu jest. Dobra, już to zrobił. O, został ostatni, ale gdzie ten ostatni może być? Nikt nie wie. Nie tutaj. Jest pierwszy raz, jak ja mam blackouta i cokolwiek robię, no bo... <laughs> y, no. Tutaj nie.
Ja może stąd spierdzielę. O, tu! Nie chcę stracić. Czemu mnie gonisz, skurwysynie? Dobra, se poczekam. Kurde. To coś mi się wydaje, że y, to nie ma sensu. Boże! A, zapomniałem. Trzeba zrobić kółeczko małe. Dobra, już. Błagam, zróbcie. To jest żart. To jest nie do zrobienia, serio. Serio, to jest nie do zrobienia. Jeżeli te gówna ciągle tutaj będą siedzieć... To dobra, nie, ja, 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 ja nie wiem co. Ch- Chyba sobie zmienię serwer. E. Kurwa, co się dzieje? Miałem już w połowie. Dobra, ja, ja sobie zmienię serwer tylko na chwilę i wracam. Pa, pa, pa. Tutaj będzie lecieć muzyka takiej windy. Mm. Halo, Bulbulux, ty żyjesz? A, żyję. Byłem, jak chciałem zmienić serwer, to Roblox dostał update'a.
No dobra, wszystko się powczytuje. Okej, już chyba będzie dobrze. Jest pierwszy ten Nextbot taki. Pierwszy raz tego Nextbota widzę. Śmieszny. O kurde! Jak to się <laughs> stało? Ernesto. Czekaj, czy to jest... E. Czym to jest? Pierwszy raz tego Nextbota widzę. O kurde! A, to jest jakaś poduszka czy coś. To... Nie wiem, chyba tutaj skończę już na dzisiaj, że od dawna nie było nic, ale nie miałem w ogóle pomysłu, co nagrać. Mm. Jest dziwne. Narka.